Z Ewangelii według świętego Łukasza. Wyrzuca demony mocą ich przywódcy Belzebuba. Tak powiedzieli o Jezusie. Czasami zastanawiam się, czy to jest wymysł naszych czasów, że można powiedzieć każdą bzdurę, każde kłamstwo, każdą ohydną insynuację, można odwracać prawo i prawdę do góry nogami, a potem dalej być traktowanym poważnie. Ale dzisiejsza Ewangelia uświadomiła mi, że takie działanie, takie odwracanie kota ogonem, wykrzywianie, odwracanie prawdy właściwie jest domeną ludzi wszystkich wieków i wszystkich kultur. Okazuje się, że Boga można nazwać szatanem, szatana można nazwać Bogiem, prawdę można nazwać kłamstwem, dobro złem i na odwrót. Jest to przerażające, że nam się te wszystkie święte fakty pomyliły, poodwracały, poupadały i że język posłużył nam do okłamywania rzeczywistości, do zakłamywania rzeczywistości. Ale jednak tak jest i wystarczy człowiek o złej woli, żeby na najlepszego, najbardziej kochającego i najpiękniejszego Boga rzucić oskarżenie pełne nienawiści, pełne brudu i ciemności. I wystarczy człowiek o złej woli, żeby to, co piękne, nazwać brzydkim, to, co święte, nazwać przeklętym, to, co brudne, nazwać czystym. Musimy bardzo na to uważać. Do zobaczenia jutro.